Sejmie projekt ustawy, która ma tę kwestię regulować. Jak czytamy w serwisie Wirtualne Media, w przyszłym tygodniu do Sejmu trafi projekt ustawy, zgodnie z którą streaming będzie uznany za przestępstwo,
Ma regulować. Słyszałeś, co on zrobił? Kto- Streaming?
a twórcy, którzy nagrywają patologiczne zachowania, mogą trafić do więzienia.
Okej, i czy, ty, czy wy, Gerwazy, czy ty w ogóle dostrzegasz, Gerwazy, czy ty dostrzegasz, jakie to jest niebezpieczeństwo? Kto będzie ustalać, w którym miejscu jest jeszcze stream, a w którym zaczyna się patologia? Jeśli jakiś streamer pokroju Multi, który non-stop się drze, mm, ruga się, czy można to już nazwać patologią? Bo z mojej perspektywy to jest patologia, to co Multi robi. Czyli rozumiem, że Multiego można już do więzienia wsadzić za to? Z mojej perspektywy Multi robi patologię na streamach. Wyzwiska lecą, wulgaryzmów cała masa, nawet jakieś dźwięki wulgarne lecą i dostaje za to donaty, subskrypcje i tak dalej, więc czy można mówić, że to już jest pato stream, który powinien być karalny prawnie? Czy wy wiecie, zdajecie sobie sprawę, jakie to jest niebezpieczeństwo? To jest atak na wolność słowa w tym momencie. E, Już są regulacje odpowiednie, które pewne rzeczy regulują. Nie trzeba jakiejś oddzielnej kategorii robić na patostreamy. Jeśli ktoś na streamie popełnia przestępstwo, to przynajmniej jest to nagrane i widać, że popełnia przestępstwo. A nie, że wy chcecie dosłownie regulować, co ludzie robią we własnym domu. No tak się odbiera ludziom wolność. I kto będzie decydować? Omzryk będzie decydować, gdzie jest patologia? Bo ja bym chciał przypomnieć, że takie omzryki obrzydliwe mnie nazywają patostreamerem. I teraz tak, myślę, że ja z adwokatem się skontaktuję odnośnie tej ustawy. Odnośnie tej ustawy, żeby wziąć to pod uwagę w pozwie zwrotnym, że takie coś próbują wprowadzić, a takie hieny rasowe mnie próbują do te, tak zaszufladkować, gdzie ja nie mam nic wspólnego z czymś takim. U mnie nigdy nie było jakichś patologicznych zachowań, u mnie nigdy nie było ekstremalnej ilości wulgaryzmów, u mnie nigdy nie było e, jakichś burt, nigdy nie było policji, nie było nadmiernych używek e, alkoholu, e, nie było, czy, nie wiem co tam, jakichś kociołków Menelixa i tego typu rzeczy. I zaraz i, i już widzę, i Carrioner, ale ty się rugasz. Czasami, jak najbardziej, używam wulgaryzmów, nie zaprzeczam, ale nie ma u mnie tak ekstremalnych wulgaryzmów, jak chociażby u Multiego. Polecam obejrzeć jakiś film Multiego, zobaczyć, ile tam jest cenzury, albo polecam wejść do niego na stream. Nie mam problemu z poleceniem. Jeśli ktoś ma ochotę zostać u niego, proszę bardzo, może sobie go oglądać. Nie mam z tym problemów. E, posłuchajcie, jak on się wyraża. Przecież to uszy więdną. Więc czy Multiego już możemy wsadzić do więzienia za to? Za szerzenie patologii? No bo w sumie patologia. To jest straszne, że ludzie na takie coś się godzą. To, co oni tutaj z tą ustawą próbują zrobić. Ludzie na własne życzenie odbierają sobie wolność. Coś, o co dziadkowie tych ludzi walczyli, żeby mieli, czyli wolność. Oni teraz na własne życzenie chcą sobie je odbierać. Niesamowite.